Siema, w następnym odcinku. Teraz będę grał w pająki. Straszne. Takie ohydne. Fu. Na szczęście ja nie mam <clears throat> arachnofobii, a się boję duchów. No to jest trochę pizdowato. Yy, widziałem kurwa tam duży pająk, więc kurwa czemu nie? Czemu miałby mnie nie wpierdolić pająk? No i poza tym wszystkim tu kurwa stoi Godzilla. Nie wiem, czy to kurwa tak fajnie widać, ale tu kurwa stoi Godzilla, nie wiem, o co z nim chodzi. Bo jakoś kurwa wszystko zaawansowane nie jest. Okej. No to chuj. Siema. No jest. O kurwa cię pojebało, ja to nie będę czytał kurwa. Albo dobra, przeczytam. Prawie. Nie, to nie będę czytał kurwa. Pierdolę. Co tu mogę zrobić? Chyba nie. Dobra, siema. Szczerze, nie będzie, nie będzie problem, że się boję pewnie pająku, tylko będzie problem, że on mi wyskoczy na ryło. I to już nie będzie fajne. Nie? Pająk, pa, pająk? Co? Czekaj, co ja tu muszę zrobić? Co ja tu muszę zrobić, żeby się wydostać? Czy ja po prostu łażę, kurwa, i mam go omijać, kurwa, jak głupi. Ło. Okej. <clears throat> O kurwa, dupę skanuję sobie na tym.
Chujowo, że u mnie w szkole nie było to na publiczny ten, że możesz podejść sobie i coś zeskanować tylko u dyrektora. A ja bym kurwa sobie skanował czy tam. No jajca by na pewno były kurwa, <laughs> nie wiem, pięćdziesiąt sześć razy w tygodniu robione. Nie, pająk? Gdzie ty jesteś? Przecież się kurwa omijać się chce. O, tam coś jest. Cześć! Ja tu jestem nowy. Też tu pracujesz? Dobry? A może on się odezwie, odezwie jak ten z Harry'ego Pottera do mnie. A! <laughs> Kurwa się ruszył. O! Kurwa, co jest? Co on tak zapierdala jak głupi? Sześć. A to nie. Nie wiem, co to było. Co on się rusza tylko wtedy, kiedy zobaczy mnie? O. Zajeb mu kopa. Czy jest to całe drugie wyjście do pająka? Nie, mi się wydaje, że ich tu po prostu jest więcej, kurwa. A jak ja się tu obudziłem, że są pająki, to, to ja nie mam pojęcia. A mogę sprintować, myślę, że nie mogę.
Tu coś jest. Ciekawego. O! Się rozkraczył. Jakoś dziwnie są te zregenerowane. Nie wiem, czy to się... Czy to jest kurwa losowo regenerowane, czy nie, bo tak kurwa jakby modele są ten, jakieś inne rzeczy są po prostu takie, nie wiem, w ścianie albo lewitują po prostu. Tu tam chyba były schody, więc ja tu idę po prostu tylko pająka, o ile on się nie w innym miejscu nie pojawił jak tamten. Chyba że ich tu jest po prostu kurwa więcej. No tu niebieski, ten różowy potrzebuję. <clears throat> No jakoś nie widzę, żeby mnie prześladował. Więc chyba jest git. A może zwrócił się mną, już koniec, już nie jesteśmy bfyfy. Już nie jesteśmy przepsiłki, już nie. Koniec. Wow. Co to jest? Proszę, gdzie ja go widziałem? Ja go chyba tam widziałem. Więc on tak będzie łaził, dopóki go kurwa nie znajdę? Ej, kurwa właśnie nie będzie łaził. A, mogę zamykać. Zamknij to. I co? O. Kurwa, przez ściany widzę. Jebany kurwa, wielki chuj. Ja pierdolę. Nie to. O kurwa. On się w miejscu kurwa ten zmienia. On gdzie to jest? Gdzie, gdzie to było?
No chodzi! Pa, nie ma go, uciekł! <gasps> Co to jest napisane? No znów to kurwa, nie wiem. Czy coś innego? Gdzie on jest? Co to jest? Bo ja tu nigdy nie wyjdę. Ja nie wiem, czy on poszedł na górę, czy on... Nie, on do kafeterii poszedł, tej co tam wcześniej był. O, idzie tu. On poszedł. Ja tą plamę kojarzę na podłodze, ale ja nie wiem, gdzie ona dokładnie była. Czy ona była na górze, czy ona była na dole? Zajebiście. Poczekaj, gdzie to było? Gdzie on to łazi teraz? Aha, on sobie łazi tu. Ja teraz muszę iść naokoło. Gdzie ja latarki nie mam? Hmm.
No idź dalej. No i chuj, co za pedał. Czy takie inne jakieś wulgarne słowo. Gdyby on poszedł tam, w tą stronę, to bym mógł go kurwa wykiwać i bym poszedł sobie. No nie wiem, jak dokładnie z nim walczyć. No jakby nie mówiąc, no on jest w chuj kurwa szybki, no ja pierdolę. Pa. I chuj zawróci. Pójdzie sobie stąd. No ty jesteś głupia pytanie. Nie, stąd nie wyjdę kurwa. Nie, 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 ja będę kampił kurwa, ja będę kampił, bo jesteś chuj. No, skończyło się kurwa czyste granie. <clears throat> Jakaś chujowo niewymiarowa szafka. Tu jest ta plama. To on tutaj łaził. Dobra, dobra. Jak ja miałem kartę?
Dobra, tam jest on dół. Gdzie mnie ta karta prowadzi? Mm. O, tu. Okej, dobra. Mam wybielacz. Cokolwiek on mi kurwa daje, nie? O, to jest magiczna górę. Nie, to jest fioletowa, tam potrzebowałem różowy. No to nie, nie, dalej nie. Nie wiem. I o co chodzi. Gdzie ja miałem dojść, kurwa, z nie fioletową kartą? Bo tu nie, no. A tutaj, dobra. No ale to trochę taki kurwa, nie wiem. O chuj. O chuj. O chuj. O chuj. To ja już wiem, skąd one takie kurwa duże. Po chuj wam te pająki.
Kurwa, dobra, bo ja to, to przy, przy pająkach. Nie chcę mówić, że cykam, ale obsrałem zbroję, nawet jak nic się nie stało jeszcze. Dobra, coś jeszcze? Nie, no ale tak kurwa mnie nie goni, więc tak trochę... Nie, nie ma szału, nie ma szału. Zaraz się okaże, że w ogóle mnie nie będzie tu gonił, kurwa. Kurwa, się wystraszyłem drzwi. Aha. Potrzebuję, kurwa, więcej tego chujstwa. Hmm. Gdzie ja mogę znaleźć, kurwa, następny?
Dobra. Tu nic nie było, nie? Tego nie mogę otworzyć, więc... Mm, <clears throat> nie wiem, co dalej. Hmm.
O. No, mam. Dobra, i, te... <clears throat> I teraz muszę wziąć i zapierdolić pająka w końcu. A! A! No kurwa. Jebany chuj, czekał tam na mnie. Jest on tu dalej? Nie, bo nie z tej strony przyszedłem. Nieważne. Nie łazi normalnie, to ja muszę na niego wbiec. Dobra. Zapierdalam tego cwela. Ej, kolegę fajnego. O, chyba zadziałało.
No nie żyje. O, wygrałem. Aha. To całkiem straszne, tak ci powiem, tak. <clears throat> Nie wiem, jak się z nim walczyło, kurwa. Czy ja miałem z nim na y, West Padu patrzeć się z nim, kurwa? No ale patrzyłem się na niego, to ten podchodził do mnie jak debil. No nic, nara.